W centrum Warszawy wciąż jest wiele działek, wiele niezabudowanych parceli, które aż proszą się o wykorzystanie ich pod budowę ciekawych wysokich inwestycji. Jedną z nich jest miejsce, które zasługuje na wyjątkową uwagę i któremu poświęcę dzisiejszy odcinek. Zapraszam do oglądania. Atrakcyjna działka przy ulicy Chmielnej siedemdziesiąt pięć w Warszawie nie miała dotąd szczęścia do inwestycji. Mimo planów nie powstała tu ani nowa siedziba Poczty Polskiej, ani Implant Warsaw. Teraz jednak na świetnie skomunikowanym terenie obok Warta Tower może powstać wieżowiec o wysokości nawet stu pięćdziesięciu metrów. Co ciekawe, wciąż nie wiadomo, kto go wybuduje. Centralny Dworzec Pocztowy w Warszawie to jedna z zapomnianych inwestycji drugiej Rzeczypospolitej, który miał powstać na omawianej działce. Budowę tego nowatorskiego i niezwykle złożonego obiektu rozpoczęto pod koniec tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku, jednakże do jej finalizacji nigdy nie doszło z powodu wybuchu drugiej wojny światowej. Pracę przy budowie dworca prowadziła firma Palefranki w Polsce, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, która realizowała bardzo skomplikowane posadowienie budynków na kilku poziomach w trakcie intensywnego ruchu pociągów nad torami linii średnicowej. Po wojnie odbudowano tylko wschodni fragment skrzydła biurowego przy ulicy Chmielnej, jednak dokonano sporych zmian względem pierwotnej formy budynku. Reszta ruin została rozebrana. W dwa tysiące siódmym roku rozebrano ostatni fragment pozostałości po budynku, który miał być największym pocztowym dworcem na świecie. Postanowiono, że musi ustąpić miejsca nowemu budynkowi siedziby Poczty Polskiej, który jednak nie powstał do dzisiaj. Obserwując liczne próby zabudowy działki przy ulicy Chmielnej siedemdziesiąt pięć w Warszawie, można odnieść wrażenie, że nad tym miejscem ciąży jakaś klątwa. Od lat dwutysięcznych nie powiodła się bowiem żadna planowana na tym terenie inwestycja, choć mowa o atrakcyjnym terenie obok Warta Tower i niedaleko najwyższego wieżowca w Europie, Varso Tower. Teraz jednak pojawił się nowy inwestor, który może to zmienić. Od początku planowano w tym miejscu stutrzydziestometrowej wysokości wieżowiec. Do realizacji tej inwestycji nie doszło, bo jak twierdziły ówczesne władze Poczty Polskiej, budowa gmachu przekraczała możliwości finansowe firmy. Ostatecznie Poczta Polska przeniosła się do wybudowanego przez Polski Holding Nieruchomości kompleksu biurowego przy Galerii Mokotów, a działkę przy Chmielnej pocztowcy postanowili wydzierżawić prywatnej firmie na pięć lat. Na omawianej działce miał powstać wedle zapowiedzi spółki Nowa Epoka Handlu, Implant. Zaprezentowany obiekt miał składać się z dwustu siedemdziesięciu dwóch kontenerów. W ramach całej inwestycji miało powstać pięć tysięcy metrów kwadratowych powierzchni użytkowej. Niestety, z zapowiadanego projektu pozostały tylko wspomnienia.
Budowa od samego początku borykała się z wieloma problemami. Pierwotnie implant miał być otwarty w dwa tysiące osiemnastym roku. Rozpoczętą budowę w dwa tysiące dwudziestym roku pokrzyżowała pandemia COVID dziewiętnaście. Najemcy, którzy mieli wynajmować kontenery pod swoją działalność, zaczęli się wycofywać. Co zmieniło się od tamtego czasu? Cavatina Holding S A z siedzibą w Krakowie poinformowała, że dwunastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku została zawarta warunkowa umowa sprzedaży nieruchomości pomiędzy spółką zależną Cavatina S P V a Pocztą Polską S A. Umowa dotyczy prawa użytkowania wieczystego nieruchomości niezabudowanej, o łącznej powierzchni nieco ponad jednego hektara działki położonej w Warszawie, przy ulicy Chmielnej siedemdziesiąt pięć oraz Żelaznej, za cenę stu czterdziestu siedmiu i sześciu dziesiątych miliona złotych brutto. A teraz najważniejsze. Co powstanie na działce przy Chmielnej siedemdziesiąt pięć? Warszawa ma zyskać w tym miejscu kolejny wieżowiec, ale szczegóły na razie nie są znane. Wiadomo jednak, że tajemniczy inwestor chce wznieść budynek do stu pięćdziesięciu metrów wysokości, podczas gdy, dla przypomnienia, do tej pory planowany tu niegdyś gmach Poczty Polskiej miał mieć sto trzydzieści metrów. Można się domyślać, że będzie to biurowiec. Poza tym jednak nowa inwestycja owiana jest tajemnicą. Już po wizualizacjach widać, a jest ich kilka i różnią się od siebie, że wieżowiec nie ma jeszcze ustalonej formy, wysokości oraz wyglądu. Mówiąc najprościej, nikt nie wie póki co, jaki wygląd oraz jaką wysokość osiągnie planowana wieża, o ile w ogóle do jej budowy dojdzie. Póki co jest wiele niewiadomych. Sam fakt złej sławy działki, na której ma powstać wieżowiec, rodzi pewne wątpliwości, czy i tym razem dojdzie do skutku planowanie na niej jakiejkolwiek inwestycji. Wszak od wielu dziesięcioleci próbowano ją bezskutecznie zabudowywać i jak do tej pory to się nie udawało. Czas pokaże, czy doczekamy się w tym miejscu kolejnego wysokiego budynku, który zasili sobą panoramę stolicy Polski.